Cześć, z tej strony Kajo, witam was w kolejnym materiale powiązanym z Battlefield jeden. Tym razem chciałem przekazać wam bardzo ciekawe informacje dotyczące przepustki sezonowej w serii gier Battlefield. Słowa, o których będę tutaj wspominać, pochodzą bezpośrednio z ust dyrektora generalnego Electronic Arts, pana Andrew Wilsona, więc według mnie istnieje ogromna szansa na wprowadzenie zapowiadanych zmian. Ale o co dokładniej chodzi? Otóż Battlefield jeden ma być ostatnią grą z serii, w której posiadacze przepustki sezonowej, czyli premium, będą otrzymywać tyle bonusowego kontentu w porównaniu z graczami, którzy mają tylko podstawową wersję gry. Dodam jeszcze, że tutaj wspomniano o tym, że kolejna e, odsłona Battlefielda pojawi się w roku fiskalnym dwa tysiące dziewiętnastym, czyli w przełomie od października dwa tysiące osiemnastego roku. Please DICE Bad Company trzy. Jako bonusowy content mam tutaj na myśli dodatki, a co za tym idzie nowe mapy, nowe frakcje, nowe pojazdy oraz nowe wyposażenie postaci. Plany na zmiany są, a ich spełnienie ma powoli ukazywać się jeszcze w tym roku, również po troszeczku w Battlefield jeden. Wiadomo jest, że skoro są już gracze, którzy wydali około sto siedemdziesiąt złotych na przepustkę premium, to muszą mieć oni o wiele więcej korzyści z gry, w tym darmowe dodatki, pakiety bojowe i inne bajery. Jednak mimo to, według słów e, Wilsona, wszyscy gracze Battlefield jeden będą mieli możliwość korzystania z nowych aktualizacji, nowych map oraz, uwaga, trzech dodatków wraz z nowymi armiami. Dodam tutaj jeszcze, że według plotek poza armią rosyjską, która pojawi się w dodatku Imię Cara, mają pojawić się również siły Anzac oraz Japonia. Wracając jednak do słów szefa E A, wydaje mi się, że te słowa są o tyle mocne, że nie chodzi tutaj już tylko i wyłącznie o funkcję Przyjaciele Premium, gdzie nasza przepustka jest jakby takim też otwartym światem dla naszej całej drużyny. Wydaje mi się, że nadchodzi przełom, że coś wielkiego, coś co w końcu zjednoczy graczy i zakończy się podział na premiowiczów i tych podstawowych graczy. Warto wspomnieć też, że dyrektor finansowy Blake Jorgensen również wtrącił swoje trzy słowa na temat przyszłości Battlefield jeden. I powołując się na jego słowa, to gra będzie mogła wkrótce zaoferować masę darmowego kontentu nie tylko dla posiadaczy dodatków. No i oczywiście na myśl przychodzą mi nocne mapy, czyli ofensywa Nivela, a także Prise de Taillon. Jednak czy zostaną one wydane wszystkim graczom, przekonamy się najpewniej w czerwcu, ponieważ wtedy ma zostać dodana do podstawowej wersji gry pierwsza nocna mapa.
Nie wiem, czy wiecie, ale chociażby w innej grze ze stajni E A, czyli Titanfall dwa, zrezygnowano całkowicie z płatnej przepustki premium. Tutaj każdy gracz dostaje darmowe D L C, co prawda nie tak bardzo rozbudowane, ale jednak za darmo. I co ciekawe, według różnych plotek również nowy Battlefront, ten, który ma mieć premierę w tym roku w październiku, czy tam w listopadzie, jakoś na jesień, ma się mniej skupiać na płatnych dodatkach, a nawet istnieje szansa, że wszystkie D L C będą udostępnione za darmo wszystkim graczom. Dla nas graczy, szczególnie w Polsce, gdzie gry są, no powiedzmy szczerze, stosunkowo drogie do tego, co zarabiamy, jest to bardzo dobry znak. O tyle, ile jeszcze wydać sześćdziesiąt dolarów Amerykanowi nie jest tak trudno, tyle wydać dwieście złotych na przepustkę premium w naszym kraju, no jest ciężej. Z niecierpliwością czekam na darmowe mapy dla całej społeczności i mówię to szczerze jako osoba, która posiada przepustki we wszystkich Battlefieldach. Premium według mnie powinno dodawać do gry ekskluzywne przedmioty, skórki, nowe bronie, do walki wręcz chociażby lub też dodatkowe mnożniki expa, ale nie mapy i nowe frakcje. Mam nadzieję, że szefostwo E A okaże się być przysłowiowym ludziem i już wkrótce wszystko zacznie iść w dobrym dla nas graczy kierunku. To wszystko na dzisiaj, dzięki wam za uwagę, pamiętaj, subuj KaJo, nie bądź jajo i do następnego razu, siemanko.